No dzień dobry. Holistyczna środa, czyli będzie dzisiaj nie będzie o sztuce prostego życia, a będzie o aktywności fizycznej. Dzisiaj Światowy Dzień Rysia. Lecimy w zdrowiu do setki.
Leć w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Leć w zdrowiu do setki.
Masz insulinooporność lub cukrzycę typu 2 i wiesz, że przechodzisz na keto i tak naprawdę aktywność fizyczna jest tobie niepotrzebna, bo keto zrobi robotę. Nie. O ile nie wszystko, nie dla wszystkich, nie w każdym momencie, o tyle aktywność fizyczna jest bardzo istotna od samego początku dla wszystkich, ale nie dla każdego, nie ta sama. Docelowo, co jest istotne, mięśnie szkieletowe, ale to są również mięśnie głębokie, jak i powierzchowne. Mięśnie szkieletowe, które czerpią bezpośrednio glukozę z krwiobiegu. Dlaczego tak ważna jest aktywność fizyczna? Ponieważ aktywność fizyczna wychwytuje 80% glukozy bezpośrednio z posiłku. Więc po pierwsze, jeśli jesteśmy na keto, fajnie, bo tej glukozy nie dostarczamy. Natomiast jeśli masz cukrzycę typu 2, żeby szybciej ją wycofać, ćwiczenia oporowe, ćwiczenia, które uruchamiają mięśnie kończyny górnej, dolnej, mięśnie poprzeczne brzucha, mięśnie grzbietu, to wszystko to są mięśnie głębokie, to są mięśnie, które bezpośrednio będą wpływały na obniżenie glukozy, jednocześnie odciążając trzustkę, ponieważ nie będzie wtedy takiej potrzeby produkcji dużej ilości insuliny i, co za tym idzie, jest to wsparcie w wycofywaniu też insulinooporności. Dużo cięć dzisiaj jest, ale sporo osób tutaj chodzi, czasem mi coś przeszkadza, ale jest za to pięknie, zielono. Aktywność fizyczna nie wszystko, nie dla wszystkich. Jeśli masz witaminę D3 na bardzo niskim poziomie i ważysz 200 kg, oczywiście pewnie nie będziesz mieć siły ani chęci na ćwiczenia oporowe. Krótko mogę powiedzieć, każdy ma swoje Kilimandżaro. Jeśli nie jesteś w stanie zmusić swojego organizmu do aktywności fizycznej typu ćwiczenia oporowe, to spróbuj zrobić sobie spacer dookoła ogródka. Spróbuj zrobić sobie spacer dookoła bloku, w którym mieszkasz. Spróbuj zejść schodami zamiast zjechać windą. Albo wejść schodami zamiast zjechać windą. Jeśli mieszkasz na 10. piętrze, wejdź schodami na początek, na takie piętro, na które dasz radę, a potem jedź windą i zwiększaj to swoje Kilimandżaro. Aktywność fizyczna, zmuszanie mięśni do pracy to jest jak stosowanie oliwy w maszynie. Jeśli Twój organizm porównamy do maszyny i nie ma w niej oliwy, maszyna zaczyna rdzewieć. I Twoja aktywność fizyczna, jakakolwiek by nie była, to jest ta oliwa. Pozwól Twojej maszynie, żeby dobrze działała. Więc aktywność fizyczna, ćwiczenia oporowe, cokolwiek. Jeśli masz cukrzycę typu 2, jeśli masz insulinooporność, jeśli masz stłuszczenie wątroby, nadciśnienie tętnicze, aktywność fizyczna jest obowiązkowa na każdym etapie zdrowienia. Więc zaczynamy, idziemy na spacer, od tego zaczynamy. Polska na spacery, codziennie wieczorem. Znajdź sobie, zrób sobie alarm w telefonie. Niech to będzie godzina 20, niech to będzie godzina 19, niech to będzie godzina 7 rano. Codziennie zrób sobie taki rytm, taki rytuał, że ćwiczysz lub spacerujesz o tej samej godzinie. Będzie tobie łatwiej, bo będziesz to robić już odruchowo. Nie będziesz się zastanawiać, czy ja to lubię, czy nie lubię. Po prostu wstaniesz i pójdziesz. Tego ci życzę. Napisz w komentarzu, czy uprawiasz jakąś aktywność fizyczną, czy robisz przynajmniej spacery. Pamiętaj, łapka w górę, opublikuj ten film u siebie, jeśli uważasz, że warto. A moim zdaniem warto. Dobrze, że jesteś. I widzimy się jutro. Pa!